Niech Wigilia i Święta Bożego Narodzenia upłyną Państwu w spokoju, w radości oraz w gronie najbliższych osób, aby marzenia stały się rzeczywistością, a sukcesy przerosły oczekiwania.
Z okazji świąt życzymy wszystkim obecnym, a także przyszłym klientom Mini zdrowych, radosnych świąt w rodzinnym gronie. A w nowym roku samych sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym. Szerokiej drogi życzy MINI Dobrzański.
Wszystkim klientom, partnerom oraz sympatykom naszej firmy składamy życzenia zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz pomyślności i sukcesów w nowym roku.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia dział B M W Motorrad chciałby życzyć Państwu zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie rodziny i najbliższych oraz tylko i wyłącznie bezpiecznych powrotów. Jeżeli chodzi o nadchodzący sezon motocyklowy, życzymy wszystkim motocyklistom tylko i wyłącznie szybkich i łagodnych zakrętów.
Świąt pełnych radości i miłości, niosących spokój i odpoczynek oraz nowego roku pełnego optymizmu, radości i wiary.
Drodzy klienci, z okazji zbliżających się świąt, w imieniu swoim oraz całego działu flotowego e, chciałem Wam życzyć spokojnych, radosnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, sukcesów e, zawodowych, sukcesów również prywatnych, szczęśliwego nowego roku, no i nieprzemijającej radości z jazdy.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę dużo zdrowia, szczęścia i radości, a w nadchodzącym nowym roku, by każdy z nas mógł spełnić swoje najskrytsze marzenia. Zdrowych, wesołych świąt życzy B M W Dobrzański.
Szanowni Państwo, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu
spokoju, świąt pachnących choinką, pełnych miłości w gronie najbliższych. Życzymy wesołych świąt
i radości z jazdy przez nadchodzący rok.
Świąt białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, pełnych niespodziewanych prezentów, świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję, że nowy rok będzie jeszcze lepszy niż odchodzący. Najpiękniejszych świąt Bożego Narodzenia.